Witam was serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii na kanale, czyli kolejna gra mobilna, tym razem S A S cztery, czyli Zombie Assault, czyli gierka, w którą grałem bardzo dawno temu. Na szczęście moje konto, tak jak widzę, zachowało się, więc będziemy mogli pograć. Gra jest z widoku z góry, czyli widok z lotu ptaka, tak. Polega przede wszystkim na zabijaniu zombie, jak sama nazwa mówi. Jest również opcja multiplayer, w co zaraz zagramy, szybki mecz. Tutaj macie do wyboru, czy chcecie e, dodatkową ochronę, e, większy damage zadawać za hajs i mieć szansę na lepszą skrzynkę. My kupujemy wszystko standardowo i czekamy na graczy. Proszę bardzo, rzuciło nam Vakine mapę. No bym powiedział, że to najbardziej taka upierdliwa mapa, chociaż najdłuższa, bo tutaj, o ile tak, dobrze pamiętam, tutaj trzeba coraz dalej przechodzić, więc powinno być fajnie. Jeśli seria wam się oczywiście podoba, no to dobijcie, e, dobijcie pod, tą, pod tym odcinkiem pięć łapeczek, niech będzie pięć, dobra dziesięć, niech będzie dziesięć łapeczek i, i będziemy, będziemy, będziemy tą serię nagrywać. Będę się starał wrzucać takie zapchaj dziurę między streamami. Dziś prawdopodobnie poda-, pojawi się stream wieczorem, ale nie mam pojęcia, czy na pewno się pojawi, bo to zależy od mojego czasu prywatnego, mam troszkę obowiązków na głowie. No i czekamy na graczy, oczywiście na graczy czekamy. Zobaczymy, czegoś w ogóle wczyta. Wczytało graczy. Uruchamiamy sobie umiejętność noża. Mamy trzy bronie, podstawową i dwie główne, które dają oczywiście premię do szybkości, ewentualnie dają spowolnienie. Mamy dwa rodzaje amunicji, tą droższą, czyli z lepszą penetracją i większym damage'em, i tą, i tą, e, gorszą, czyli z gorszym damage'em oczywiście. Taka skrzynka oznacza amunicję dodatkową albo wieżę, zależy oczywiście co tam wypadnie losowo. Oczywiście zabijemy jak najwięcej zombie, im więcej zabijemy, tym więcej kasy dostajemy za rozegrany mecz. Ja już mam dwudziesty szósty poziom, więc te zombie są troszkę zmutowane. Na początku macie takie standardowe zombiaczki, czyli zwykłe i takiego również grubasa możecie spotkać, który, który po zniszczeniu go z niego wychodzą takie robale. Oczywiście gra jest całkowicie za darmo, nie wymaga nawet złotówki. Na początku możecie mieć problemy z hajsem, ale do problemów z hajsem rozwiązaniem jest, zaraz wam pokażę po meczu, która mapa. Tam leci się, najwięcej hajsu leci, tak naprawdę. Możecie ją robić na single player, czyli mm, tak jakby pieniądze robicie sobie na single, a multi rozgrywacie dla skrzynek.
Dla skrzynek, które są naprawdę fajne, wypadają z nich różne bronie, e, przede wszystkim oraz różne ciekawe dobra w postaci pancerzy, hełmów i tak dalej, i tak dalej. Postać ubiera. Przejdźmy dalej. Chłopaki się tam biją, my chodźmy dalej, bo mamy do wybicia zombiaki. Teraz będziemy jechać pociągiem, co jest dosyć ciekawe. Oj, gruby jest mocny, mamy kolegów tutaj z wyższym levelem niż ja, a to oznacza, że będą jeszcze silniejsze zombie. I dla nich wcale nie będą takie łatwe do zabicia. Dobra, jesteśmy w pociągu. Muszą wszyscy wsiąść, o ile dobrze pamiętam. Chyba że pojedziemy sami, na razie czekamy. Tak, będziemy jechać pociągiem. A raczej metrem, bo jesteśmy pod ziemią. Więc pomalutku i do przodu. I co jakiś czas będziemy się na tej mapie, zatrzymujemy się właśnie co jakiś czas. I będą zaglądać tutaj do nas zombie, oczywiście standardowo. Gra jest prosta, gra jest fajna. Czasami lubi, powiem wam, przylagować, jak jest naprawdę dużo tych zombie. Ale nie ma tragedii. No i tutaj trzeba przejść do kolejnego wagonu, aby pociąg ruszył dalej. Wiem, że jest bug, że da się wyjść w ogóle za tą mapę. E, znaczy wyjść za ten pociąg i za tym pociągiem jesteśmy wtedy praktycznie niezniszczalni, bo zombie nie mogą tam wejść, a my możemy tam walczyć, nie? Więc... No i teraz z tej strony. Ja mam mały magazynek, ale mam bardzo duży damage na tej broni. No każdemu, kto lubi strzelanki ogólnie z widokiem z góry i klimat zombie, no gra jest fajna, gra jest fajna. Gra ma to coś, powiem wam. Jak na mobilną grę to naprawdę mnie długo wciągnęła, bo ostatni raz grałem w nią w cztery lata i teraz ją znowu pobrałem i okazało się, że moja postać żyje. Teraz powinniśmy już móc wyjść, o ile dobrze pamiętam. Tak jest. Nie, jeszcze nie. Gruby idzie. Postawmy sobie wieżę. Bo z grubym mogą być problemy. No, wieżę można kupić, a z moim hajsem nie powinno być problemu. Dobra, i przechodzimy do kolejnego wagonu. Tu jest H P oczywiście. Zdarza się, że w tych miejscach respią się oczywiście skrzyneczki i czasami gracze na multi prą cały czas do przodu, aby przejść ten mecz, a nie wiedzą, że w niektórych miejscach są fajne skrytki. Teraz będziemy mogli wyjść, o ile dobrze pamiętam, tu są ci z tarczami. Tak jest, tu są ci z tarczami. Oni bardzo dużo odbijają.
Ale na szczęście udało się bezproblemowo to załatwić. Mamy loading kolejnego poziomu. To jest dość nieciekawie czasami. Ale widzę, że dają chłopaki radę sobie. Dobra, idziemy jak najszybciej po skrzyneczkę. Widzicie, z krótką bronią chociaż szybciej, to takie trochę C S-owe bym powiedział. Tu akurat nic nie było i idziemy dalej. Dobra, tu nic nie było, przeładujmy się, zanim te drzwi się drugie otworzą. Tu musimy znaleźć doktora, oczywiście macie w rogu, co jakiś czas pojawia się misja. O nie, kolega zginął, drzwi otwórzcie się. Oczywiście jak zginiecie tutaj na multi, no to podniesiecie się za chwilę. To chwilę trwa, widzicie, ładuje mu się życie. Tak jakby. Oj, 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 dużo, dużo panu. Przyleciał samolot, który nas zabierze. A nie, tutaj musimy zabrać wirusa. Trzeba zabrać wirusa na plecy. Tu mamy hajs i mamy żyćko. No niestety żadnej skrzynki. I teraz będzie walka z bossem, co jest, co na każdej mapie oczywiście jest boss. Musimy przygotować się na powitanie tego bossa. Bo on jest tutaj. Do tego mam oczywiście wyrzutnik granatów, który zadaje potężne obrażenia. W lewym rogu na środku macie życie tego bossa. No właśnie, on takimi życiami strzela. I to zadaje cholernie duże obrażenia. Ale moja broń również zadaje cholernie duże obrażenia. On oczywiście to jest niestety nekro, więc on po zniszczeniu go on się rozdzieli na kilka oddzielnych, co jeszcze dodatkowo utrudnia nam rozgrywkę. O właśnie, i on teraz bum i robią się z niego trzy różne. Ognisty, toksyczny i nie pamiętam jakie jeszcze tam były. Dlaczego one idą do mnie? Zmienię sobie na szybsze chodzenie. Prawie mnie zrobił. Dobra, załatwiliśmy go i załatwiliśmy wszystkich. I teraz musimy znaleźć samolot, który gdzieś będzie po drodze. Ładnie żeśmy to rozegrali, mamy wygrany mecz. Mamy dobry team, wiecie, bo y, nie zabijają, nie, nie wsiadają od razu do samolotu, aby przerwać nam misję, tylko na spokojnie, na spokojnie stwierdzają, że lepiej jest wszystkich wybić i to jest dobre, to jest bardzo dobre.
H P nam się niestety kończy. Przyzwijmy sobie wsparcie. O, jest skrzyneczka, widzicie? To jest, to jest to, to jest dobry team. Mamy dwa, dwie zielone skrzynki. Macie w prawym górnym rogu te skrzynki pokazane. I to jest naprawdę dobre, mi się to podoba, bo... No bo jednak wiecie, im więcej zrobimy w tym meczu, tym lepiej. Tam kolega nas zginął, albo tu idą dwa... O, fioletowa skrzyneczka, zobaczcie, dropnęła z jakiegoś. To daje nam właśnie ten bonus, za który zapłaciliśmy jedyne osiem tysięcy, to jest tylko osiem tysięcy. Musimy znaleźć samolot, tylko gdzie on jest? Gdzieś wylądował, jest. I teraz wsiadamy i możemy dać sobie thanks. Muszą oczywiście oni wsiąść, nie? Co trwa czasami, ale widzę, że chłopaki nie mają z tym problemu. Oczywiście jak my wsiedliśmy, to zaraz powinno ich zabrać. Ale gościu gdzieś se poszedł, no i to jest, to jest czasami też, powiem wam, jak już jest wszystko wybite, a on dalej siedzi, no to troszkę, troszkę, troszkę nie na miejscu. Uruchomiliśmy sobie zwiększenie H P. Czekamy na nich. Nie możemy oczywiście wyjść. No. I odlatujemy, to przekomicznie wygląda, nie? Oczywiście możemy strzelać do środka. I mission complete. Map jest, zaraz wam powiem, ile jest map, zaraz wam powiem troszkę o tej gierce. Niestety drugie miejsce. Zdecydowanie wyższy poziom o jeden daje już sporą przewagę. Ale mieliśmy kolegę szósty poziom. Zrobiliśmy pięć i pół tysiąca, to jest bardzo mało. Bo są, są mapy, gdzie właśnie zarabiacie sto tysięcy. Otwórzmy sobie pierwszą skrzyneczkę. Taki karabin nas nie interesuje. My mamy ten, sześćset dwadzieścia cztery. Macie ulepszenie, macie, możecie zrobić tylko jedno. Sprzedajemy za dziesięć tysięcy. Otwieramy kolejną dwójkową skrzyneczkę. To sprzedajemy, śmieszna, poziomu piątego. No i fioletowa szóstkowa, to już bardzo dobrze. I wypada z tego red, który zadaje hmm, czterysta damage'u. Można by było go zwiększyć i może by był lepszy od tego. Hmm. osiem, piętnaście, przeładunek trochę dłużej, ale większa pojemność. I mamy jedną pustą. Zatrzymamy go, tym bardziej, że to red. To witam was po cięciu, z tego względu, że wyskoczyła reklama. Niestety aplikacja posiada reklamy, a nie da się ich wykupić. Bym już dawno to zrobił.
I teraz macie tak, single player i możecie wybrać mapę. Pierwsza jest łatwa, bo bronicie się w jednym miejscu, druga jest taka fabularna i na tej najwięcej się zarabia. Waszym zadaniem jest ocalić ludzi w każdym z budynków. Po prostu na nich musicie wejść. Jak na nich wejdziecie, oni zostawiają wam hajs. Tutaj macie zniszczenie jaj, też bardzo dobrze zarobkowa mapa. Macie V I P-a. V I P jest dosyć trudną mapą, bo musicie się bronić przed pięcioma bossami, nie przed jednym. Power Out, boss również jest bardzo trudny. Tu waszym zadaniem jest włączyć generatory, aby widzieć zombie. I ostatnia misja jest e, najtrudniejsza, również bronicie się w jednym miejscu w mieście e, i totalnie, totalnie jest trudno, bo przychodzą najmocniejsze bossy. I teraz macie tak, na przykład macie armor, nie? No i macie części armora. Macie hełm, vest, czyli kamza, macie rękawiczki, spodnie oraz buty i każda daje co innego z tych, z tych oczywiście z tych rzeczy. Ja kolekcjonuję bronie z redów i ubrania z red. Po czym poznać macie, pra-, macie jak macie pod, nad napisem New macie red i bronie z reda ja trzymam, bo lubię je zbierać. To jest początkowy karabin, z którym wystartujecie. Z sentymentu go mam. I macie bronię red. Na przykład tą snajpę zostawiłem, bo zadaje dwa i pół tysiąca uszkodzeń na strzał. I ogólnie rzecz biorąc chciałem was zaprosić do tej gry. W suporcie macie jeszcze różne możliwe rzeczy do kupienia, czyli wieże, e, e, oczywiście wieże, granaty i całą resztę. W skillach macie jeszcze skille w tej grze oczywiście, które możecie rozwijać. Za każdy poziom dostajecie skilla i możecie je spokojnie sobie rozwijać. Macie kontrakty, w multiplayer macie live event, aktualnie trwa Virus Supplies. Top sto procent daje to bardzo duży zarobek. Macie elitarne skrzynki, oczywiście jakby ktoś chciał kupić, może elitarną skrzynkę otworzyć. Możecie również wejść sobie w store, macie tutaj store i wtedy możecie sobie kupić na przykład combo pack, to są dosyć drogie rzeczy. Chociaż jedenaście złotych, powiem wam, za elitę starter pack to jest bardzo, bardzo mała cena. Na przykład za osiemnaście tokenów szansy rzucenia to jest również bardzo mała, mała kwota w sumie. No i klucze oczywiście do czarnych skrzynek. Czarne skrzynki bardzo rzadko będą wam wypadać, cholernie rzadko, czyli na przykład na sto meczy wypadnie wam jedna, ale jak już z niej rzecz wypadnie, to jesteście, jesteście zabójcami, nie? No i co, z mojej strony to tyle. Ja zapraszam was oczywiście do zostawienia komentarza i łapeczki w górę. Trzymajcie się, siemano, cześć.